Hear a magic symphony.
Siemanko, witam wszystkich na kanale G R Golina. Dzisiaj mamy czwartek, godzina dwunasta trzydzieści. Yy, bierzemy się za robotę. Mamy do, do wyrzucenia obornik od jałówek, które wam zaraz pokażę. O, tutaj tych jałówek. Będziemy wybierać go ładowarką, ładować na przyczepę i wywozić na kupę na pole. W międzyczasie jeszcze tata szykuje rozsiewacz, bo być może jutro ruszymy z nawozami. Bo tak jak wspomniałem w poprzednim odcinku, już najwyższy czas, żeby te nawozy rozsiać. Ale jest jeszcze bardzo mokro na polu i obawiamy się, żeby się nie utopić. Yy, teraz będę zapinał przyczepę, więc widzimy się za chwilę. Dobra, przyczepę mamy zapiętą. Jedziemy się ustawić. Tam w oddali widzicie drugiego case'a z rozsiewaczem. Zapinamy obciążnik, bo półtorej tony nawozu plus waga rozsiewacza to trochę jest, żeby w środku nie podrywało. No i pogoda się w końcu ładna zrobiła, sezon powoli się zaczyna. Niedługo będziemy jeszcze pewnie orać pod kukurydzę, bo nie mamy wszystkiego poorane, jeszcze gdzieś dwadzieścia, dwadzieścia hektarów zostało do orania pod kukurydzę. I co? I w tym roku postanowiliśmy postawić na żyto oraz pszenżyto do siania, ponieważ nic innego niestety na naszych glebach nie zaowocuje tak jak właśnie te dwie uprawy, bo my niestety, nasza gospodarka nie wyróżnia się zbyt dobrymi glebami. Królują przeważnie piąte, szóste klasy. Także nic specjalnego wam powiem. Właśnie ustawiłem ciągnik i będę szedł teraz po ładowarkę. Musimy jeszcze przegonić jałówki, ale to pokażę wam za chwilę, jak będziemy robić. Idziemy właśnie po ładowarkę.
Tak pokrótce wam jeszcze powiem, że przepraszam was za moje poprzednie, poprzednie nieobecności. Wynikało to z różnych powodów, naprawdę. Nie będę się usprawiedliwiał, po prostu obiecuję poprawę. Będę starał się wrzucać filmy regularnie. W miarę możliwości oczywiście. No, idziemy po ładowarkę. Dobra, jesteśmy już w ładowarce. Musimy zawrócić i będziemy jechać pod wybieg. No niestety trochę od tego obornika tam się uzbierało po zimie, więc trzeba zrobić porządek, żeby miały czyściutko. Jutro prawdopodobnie będziemy siali nawozy na zboża. Azot będzie siany prawdopodobnie nitromak. Raczej na pewno nitromak. Eee, nawóz azotowy dwadzieścia siedem procent azotu i dodatkowo jeszcze magnez i takie sprawy. Fajna opcja. Lepiej się rozkłada niż zwykły saletrzak. Więc już chyba któryś rok z kolei to siejemy i nie narzekamy. Drzwi nie domknąłem. Cały czas walczymy jeszcze z pozwoleniem na e, nad postawieniem drugiej hali łukowej. Ale to już po, z poprzedniego materiału wiecie, że będzie stawiana. Cały czas jeszcze czekamy. Nie mamy wszystkich dokumentów. No jak wiecie, papierologia i te sprawy to jest podstawa. I bez tego się niestety nie obejdzie. Dobra. Ustawiam ładowarkę i idziemy przeganiać. Do... Dobra. Jesteśmy już na wybiegu. Właśnie wchodzimy. Tylko muszę sobie przytrzymać, bo nie mogę zamknąć. O. Udało się zamknąć. Eee! Co jest? Dalej. Dobra, jesteśmy już na wybiegu. Będziemy teraz przeganiać. No dalej idź. No.
Tutaj trzymamy jałóweczki. No. Musimy przegonić na drugą stronę i zamknąć, zagrodzić pastuchem, ponieważ żeby nam po prostu nie wychodziły. Dalej. No. No idź. Dalej idź. Żeby nam nie wychodziły. I będziemy wybierać ładowarką. Nie chcą za bardzo się stąd ruszyć, ponieważ tu mają dostęp do jedzonka. I jak wiecie, krowy lubią jeść i ciężko iść im się stąd wydostać. Dalej, już! Poszedł mi stąd! No! Dosyć sporo tego obornika się tu nazbierało przez tą zimę. Dobra, najpierw przegonię te, bo z tamtymi może być kłopot. Dobra. Jałówki mamy przegnane. Bez... Z małymi kłopotami, ale udało się je przegonić. Pastuch jest zapięty, więc bierzemy się za wywalanie. A ja jeszcze idę po drugą małą ładowarkę, bo będziemy wybierać z tych małych zakątków małą ładowarką. Dobra. Jestem już w kramerze. Może być troszkę, może być troszkę głośno, ponieważ drzwi mam otwarte, ale będę starał się mówić po prostu wyraźnie i głośno. Jedziemy, przyszedłem po kramera, bo będziemy wybierać w wąskich miejscach właśnie kramerkiem, bo tą dużą nie wszędzie wjedziemy. Łyżkę miałem na szczęście zapiętą już. Łyżkę miałem na szczęście zapiętą już, nie musiałem zapinać, bo niestety, ale do zapięcia potrzebuję drugiej osoby, bo tutaj jest taki przycisk, który trzeba przytrzymać i w joysticku trzeba odbezpieczyć, bo jest hydrauliczne zabezpieczanie. I trzeba i, i z jednej strony i z drugiej to zrobić. I właśnie miałem z tym problem, dlatego zawsze mi ktoś musi pomagać. Ale już na szczęście była łycha zapięta, więc mogłem sam ją przyjechać. Dobra, zaczęliśmy wybierać. Teraz pokażę wam kilka ujęć z tego.
Tutaj postawiłem Kramera, żeby nie przeszkadzał. Powiem wam, Kramer bardzo fajna sprawa. On ma dwie osie skrętne, dlatego bez problemu się nim zawraca, praktycznie w miejscu można zawrócić. Jak widzicie, tutaj jest małe pomieszczenie, a bez problemu udało mi się nawinąć i ustawić z powrotem do wyjazdu. Tutaj mamy na wybiegu mamy wylany beton, dlatego żeby właśnie było lepiej wybierać, żeby ta ładowarka się nie ślizgała po tym błocie. Ale i tak, jak widzicie, jest bardzo mokro i ta ładowarka się ślizga. Dobra, a my zmierzamy już, żeby wysypać. Przyczepa pełna, jak widzicie w lusterku. Myślę, że widzicie, ale nie jestem pewny. Będziemy wywozić tutaj na kupę. Tu już było wywożone ostatnio od jałówek. Tutaj mamy takie miejsce składowania tego obornika, bo wiadomo, na płycie nie idzie zmieścić wszystkiego przez zimę. Wiecie, jak to jest z bydłem. Kto ma bydło, ten wie, że tego towaru jest akurat dużo. Także będziemy kipować.
Otwieramy klapę i będziemy kipować. Przyczepa skorupowa, dwunastotonowa. Dobra. Mamy wykipowaną przyczepę. Teraz musimy ją opuścić. O, w ten sposób. Dobra. I jedziemy z powrotem. Zobaczcie, jak udało się wykipować. Ładna ładna kupa się już zrobi. A my jedziemy dalej.
Bardzo ładna pogoda, wam powiem. Zaraz sprawdzę, ile jest stopni. Jak widzicie, szesnaście stopni jest. Naprawdę aż chce się robić na takim, na takim słoneczku.
I cofamy. Dobra, idziemy zobaczyć, jak to wyszło. I opuścić przyczepę. Jak widzicie, zakończyliśmy wybierać obornik. Jałóweczki mają już pościelone. Cieszą się. I co? I dziękuję Wam bardzo za oglądanie tego materiału. Subskrybujcie, komentujcie, lajkujcie. Trzymajcie się, do następnego. Cześć.